Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, no wypadałoby, żebym powiedział coś o srebrze, ale mówiłem o tym wczoraj. Co prawda kilka nowych tematów się urodziło po drodze, na przykład taki, że po raz szósty w tym roku został podniesiony, podniesiona marża na giełdzie w Szanghaju, tym razem o bagatela siedemnaście procent. No ale zostawmy to sobie na później. Zawsze lepiej takie newsy przemyśleć, czy one w ogóle, co one w ogóle znaczą, co one mogą oznaczać. Oczywiście zostanie to teraz rozdmuchane przez wszystkich naganiaczy jako, jako sygnał, że jest super. Tak zresztą inne nieistotne, nieistotne ruchy są w ten sposób rozdmuchiwane. No ale to takie życie. Takie życie trzeba, trzeba spokojnie przemyśleć i dopiero wtedy można się, można wyciągnąć wnioski, jakoś bronić się przed tymi, przed tym całym szumem informacyjnym, który ma ludzi zachęcić do tego, żeby, żeby kupili jakieś metale szlachetne, których nie potrzebują. Szczególnie właśnie w takich sytuacjach, w sytuacjach, kiedy ceny bardzo rosną i ryzyko korekty się zwiększa, a wtedy właśnie fajnie upchać leszczom jak najwięcej, żeby oni stracili, bo wiadomo, że, że to o to chodzi, żeby ci, co naganiają, zarobili. Słuchajcie, włączę tylko czat, tak żeby to działało. Dzisiaj będzie o, chyba jeszcze mamy chwilkę, chociaż nawet już nie, proszę, dzisiaj troszkę później. Udało mi się. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie je oczywiście na czacie. Widzę, że już się pojawiło. Witaj, Musashi. Dziękuję, że wspierasz kanał. Dobra, napiszę dzień dobry. Witaj, Tomasz. Fajnie, że, fajnie, że jesteś. Słuchajcie, w opisie tego filmu macie link do materiału, który pojawił się zupełnie niedawno, bodaj na China Observer. Zobaczcie, nawet zdążyłem zapomnieć, skąd ten materiał jest. Ale o czym on mówi? Mówi znowu oczywiście jakieś, jakieś takie przebitki z TikToka. Chińczycy tak mają, że oni płaczą do tego TikToka, biją się po twarzy do tego TikToka, jak stracą pieniądze, karają się za coś, też oczywiście publicznie. Nie wiem, co to za dziwny zwyczaj, ale może ci ludzie są tak bardzo samotni, że po prostu muszą to robić na wizji.
No i pamiętacie, jak kiedyś mówiłem, pokazywałem wam film, na którym, czy polecałem wam film, na którym ludzie na TikToku bili się po twarzy, że kupili złoto. No, no cóż, no jak ktoś głupi kupił, stracił, no to, no to po prostu jest sobie winny, nie ma co się lać po twarzy, to nic nie zmieni w takiej sytuacji. No ale w tym momencie jest podobnie, podobna sytuacja dotycząca diamentów. Przy czym film jest trochę zmanipulowany, dlatego że mówi się po prostu o diamentach bez przymiotnika, a to nie chodzi o jakieś tam diamenty, tylko to chodzi o bardzo specjalne diamenty, czyli nie chodzi o diamenty naturalne, tylko chodzi o diamenty syntetyczne. Diamenty syntetyczne, które, których cena, jak się okazuje, spadła o dziewięćdziesiąt osiem procent i Chińczycy są największymi ofiarami tego rynku diamentów syntetycznych. Zresztą wydaje mi się, że cały świat, konsumenci na całym świecie są ofiarami oszustów, który, którzy usiłowali wmówić wszystkim, że diamenty syntetyczne to jest dokładnie to samo, co diamenty naturalne. To jest oczywiście bzdura. Diament syntetyczny jest zupełnie innym rodzajem materiału. Jego należy ustawić w tym samym rzędzie co cyrkonie syntetyczne, moissanit syntetyczny, szkło, syntetyczne szafiry, syntetyczne beryle i tak dalej, i tak dalej, czy syntetyczny kwarc na przykład. Po prostu wyrób przemysłowy, którego dostępność jest regulowana wyłącznie możliwościami przetwórczymi, a im będzie rosła bardziej, im będzie rósł bardziej popyt, to podaż będzie nadążać za popytem, będzie się rozwijać. Jeżeli popyt zacznie spadać, to wtedy popyt, to wtedy podaż również będzie spadać. No i, no i właśnie to się stało. Chiny w taki sposób centralnie planowany zaczęły wspierać producentów, po prostu dotować ich po to, żeby się rozwijali. Producentów oczywiście diamentów syntetycznych. Doprowadziło to do tego, że ilość autoklawów C V D i pras diamentowych, które generalnie też są autoklawami, tylko innego rodzaju, zostało postawionych w Chinach około pięćdziesiąt tysięcy. Wyobraźcie sobie rozmiar, pięćdziesiąt tysięcy tych urządzeń, które produkują diamenty. Jak powiedziano na filmie, dwadzieścia kilka dni, to się jakoś kłóci z moją, z tym, co ja wiem, bo tam najkrócej można produkować diamenty dwie godziny. Te firmy, które produkują wielkie diamenty, one produkują je od siedmiu do czternastu dni. Trwa cykl produkcyjny. Więc takie jakieś niedo, niedomówienia na tym filmie, które mogą też wprowadzać ludzi w błąd.
No ale fakt pozostaje faktem, jest pięćdziesiąt tysięcy urządzeń, które produkują, autoklawów, które produkują diamenty syntetyczne. No i okazało się, że wmawianie ludziom, że diamenty syntetyczne są takie same jak diamenty naturalne, jest bez sensu. Po prostu rynek powiedział swoje. Cena spadła o dziewięćdziesiąt osiem procent i nagle pojawili się ludzie, którzy teraz znowu się policzkują na wizji, na TikToku, że kupił tam diament za dwadzieścia tysięcy, to pierścionek zaręczynowy, tak, za dwadzieścia tysięcy juanów. No tak, bo mi się wydawało, że to jest wyjątkowa okazja, bo to pewnie była jedna trzecia albo połowa, połowa albo jedna trzecia ceny pierścionka z diamentem naturalnym. No, a teraz jak chce, chce to sprzedać, no to okazuje się, że oferują mu maksymalnie sto juanów, czyli mniej więcej pięćdziesiąt złotych. Dość ciekawą informacją, która się pojawiła na, w tym filmie, jest informacja, która mówi o koszcie produkcji, że koszt wyprodukowanego diamentu syntetycznego w Chinach to jest pięćdziesiąt juanów za karat. pięćdziesiąt juanów za karat to znowu byłoby dwadzieścia pięć złotych. To dość no, sprawia, że marże, które są na rynku, ponieważ w Europie można kupić takie diamenty od osiemdziesięciu dolarów, no więc tutaj są gigantyczne marże i te gigantyczne marże sprawiają, że ludzie, którzy handlują tymi diamentami, dalej prowadzą nieuczciwą, nieuczciwe kampanie marketingowe, które co prawda już w tym momencie branża diamentów naturalnych zaczyna tłumaczyć, tłumaczyć naprawdę, jaka jest różnica między tymi dwoma klasami wyrobów, że wyroby górnicze są wyrobami rzadkimi. Ta rzadkość wypływa z trudności pozyskania i z rzadkości występowania w skorupie ziemskiej. I jeżeli mamy diamenty inwestycyjne, czyli takie powyżej pięciu karatów, to ich naprawdę jest niewiele. Niewiele ich zostało w ogóle wydobyte przez całą ludzkość, przez cały czas funkcjonowania górnictwa diamentów i w związku z tym one są bardzo pożądane na świecie i bardzo drogie. O ich kryzys nie dotyczy, mimo że na diamentach naturalnych średnio spadek cen, obserwujemy spadek czterdziestosiedmioprocentowy spadek cen, przy czym ten spadek cen dotyczy kamieni od właściwie dwóch dziesiątych karata do dwa i pół karata. Może trochę więcej niż dwa i pół karata. Generalnie już te powyżej trzech karatów w czasie kryzysu, tego właśnie kryzysu, który, w którym spadły ceny diamentów naturalnych o czterdzieści siedem procent średnio, to te, które miały trzy karaty, ich ceny wzrosły o cztery procent średnio w tym samym czasie, a pięciokaratowych kamieni wzrosły, tam różnie podają, siedemnaście albo dwadzieścia kilka procent wzrost ceny w tym samym czasie, w którym cały rynek spadł o czterdzieści siedem procent.
Więc to pokazuje, jaka jest różnica pomiędzy rynkiem diamentów naturalnych a diamentów, diamentami syntetycznymi. W tym momencie fabryki przestają produkować, zamykają częściowo produkcję, zwalniają ludzi, bo nie ma na te diamenty popytu. Ludzie się zorientowali, że, że strata dziewięćdziesiąt osiem procent na tych diamentach, no muszą ją przełknąć, po prostu, że tyle stracili i już. I nie były to żadne inwestycje, nie było to żadne takie samo, albo podobne, albo prawie takie samo, nierozróżnialne gołym okiem i tak dalej, tylko po prostu jest to inna klasa materiału. Pamiętajcie, jeżeli chcecie kupić pierścionek z cyrkonią i macie do wyboru pierścionek z cyrkonią, albo pierścionek z moissanitem, albo pierścionek z diamentem syntetycznym, wybierzcie pierścionek z diamentem syntetycznym. Po prostu syntetyczny diament będzie lepiej zachowywał się w tym pierścionku, będzie trwalszy i pierścionek będzie Wam dłużej służył. Pierścionek będzie oczywiście trochę droższy niż taki z cyrkonią, ale, ale będzie Wam dłużej służył. No chyba że chcecie mieć pierścionek na pół roku maksymalnie, no to wtedy cyrkonia też jest odpowiednia. Ona akurat przez pół roku wytrzyma, potem, potem zacznie robić się bardzo poważnie matowa i, i tyle. I nie będzie się już nadawała do, do noszenia. Pamiętajcie, zawsze na rynku w branży dóbr luksusowych znajdują się ludzie, którzy naganiają na to, żebyście kupowali te dobra luksusowe. Czasami przekonują Was, że na przykład podróbki chińskie są takie same jak oryginalne produkty firm amerykańskich czy europejskich. Słuchajcie, one nie są takie same, one mogą tak samo wyglądać. To samo mają ci, którzy naganiają na podróbki robione w Turcji. Też opowiada się, no przecież to jest to samo. Albo nawet mówią, że to jest dokładnie takie samo, że to jest, że to jest tamta firma, która została podrobiona i że to ona to wyprodukowała. No ale to jest nieprawda, to jest po prostu zwykła podróbka i tak to należy, tak to należy traktować. Wszelkiego rodzaju zamienniki produkowane z innych materiałów, w inny sposób, in, inaczej niż dzieje się to w naturze, z zastosowaniem różnego rodzaju katalizatorów albo reakcji, które w ogóle nie zachodzą w przyrodzie z różnych przyczyn, to takie obiekty produkowane przez człowieka, oczywiście one mają swój, swój, produkcja ich ma swoje uzasadnienie dla techniki, dla zdobnictwa, dla no, różnych zastosowań. Natomiast to nie są wyroby, które będą utrzymywać wysoką cenę na rynku w ciągu, w ciągu długiego czasu. O tym trzeba pamiętać, a zawsze znajdzie się jakaś grupa ludzi, którzy będą twierdzili, że po co przepłacać. No właśnie po to, żeby przechowało wartość. Po to się przepłaca, żeby przechowało wartość albo żeby można było zarobić. W tym momencie to, co się stało na diamentach naturalnych w ciągu ostatnich trzech miesięcy, to jest po prostu no to w pale się nie mieści. Te wzrosty cen to jest po kilkaset procent, nawet na ostatniej aukcji, którą Wam, dla Was komentowałem. Pojawiły się diamenty o barwach kompletnie śmietnikowych. Barwa Q do R, barwa O do P, diamenty, które powinny być bardzo tanie, sprzedające się za gigantyczne pieniądze na tych aukcjach. Dlatego, że naturalne i, i duże. Oczywiście to są diamenty powyżej trzech karatów, powyżej czterech karatów, czasami jeszcze większe i one się sprzedają i na nich ceny są po kilkaset procent wyższe niż te kamienie uzyskiwały je jeszcze pół roku temu, rok temu, już nie mówiąc o tym, co było półtora roku temu, wtedy kiedy właściwie wszystko sprzedawało się, albo się w ogóle nie sprzedawało, albo sprzedawało się poniżej ceny, poniżej ceny dolnych granic estymacji i to bardzo, bardzo dużo. Więc rynek się odwrócił. No i teraz widać, kto pływał nago. Ci, którzy sprzedawali diamenty syntetyczne i mają je na stanie, stracili pieniądze, stracili większość pieniędzy, więc są zapewne blisko bankructwa. Ewentualnie swoje bankructwo usiłują, swoje straty usiłują przenieść na kupujących, sprzedając im te diamenty po bardzo zawyżonych cenach, po drakońsko zawyżonych cenach w stosunku do cen rynkowych tych kamieni dzisiaj. Ci, którzy już kupili i myśleli, że robią dobry interes, stracili zasadniczo wszystko, większość pieniędzy. To jest sprzedawalne jedynie za symboliczne ceny. No a ci, którzy rozumieją, którzy nie dali się zwieść głupiemu gadaniu, oni po prostu nie, oni po prostu zyskali i to zyskali gigantycznie. Pamiętacie, złoto miało być gwiazdą inwestycji przy wzrostach tam pięćdziesiąt parę procent. Potem się okazało, że złoto przestało tak ładnie świecić, no a poza tym to jest w ogóle żółte i beznadziejne, więc teraz mamy srebro, które tam, nie wiem, sto szesnaście procent czy ile tam poszło do góry. No a o diamentach nikt nie mówi. Diamenty poszły kilkaset procent do góry i, i cisza. I cisza. I może właśnie dobrze, bo jest cisza i tą ciszę mogą wykorzystać ludzie mądrzy, którzy zastanawiają się nad tym, co się dzieje wokoło i nie chcą sobie kupować złota, na którym bez względu na to, co zrobią, to stracą. Oczywiście, jeżeli to jest złoto inwestycyjne, bo kupią je w cenie sprzedaży, a sprzedadzą je w cenie skupu i, a różnica między te, tymi cenami to jest standardowo osiem procent, więc te osiem procent stracą bez względu na wszystko, bez względu na to, jak ta cena będzie rosła, to oni i tak stracą. Natomiast Natomiast ludzie, którzy kupują diamenty i sprzedają je w cenie sprzedaży i kupują je w, i, i kupują je w cenie sprzedaży, no to oni automatycznie będą mogli na tym zyskiwać nawet po kilkaset procent. Oczywiście dla tych, którzy się nie znają, pociąg, może się wydawać, że pociąg już odjechał, chociaż nie jest tak do końca. Ja radziłem ludziom, którzy nie wiedzą, o co chodzi, jeżeli rozważają jakieś zakupy, oczywiście moim zdaniem tak jest, no, każdy sobie może inwestować kiedy chce, według własnego ryzyka. Nie udzielam żadnych porad inwestycyjnych, to broń Boże, tylko po prostu mówię, że jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, warto, żeby poczekał do stycznia i zobaczył, co się będzie działo na rynku wtedy, w styczniu. I, i wtedy można podejmować decyzje zakupowe, jeżeli chodzi o diamenty, tylko trzeba pamiętać o tym, że diamenty inwestycyjne to są takie diamenty, które mają powyżej pięciu karatów i bardzo wysoką czystość i bardzo dobrą barwę i nie mają fluorescencji. Więc o tym musicie pamiętać. Jest dużo oszustów, którzy sprzedają diamenty o masie na przykład trzydzieści karata, czterdzieści karata jako diamenty inwestycyjne. Sprzedają też diamenty większe z bardzo silną fluorescencją jako, jako diamenty inwestycyjne. To jest oszustwo, na to nie dajcie się nabrać. Diamenty inwestycyjne to jest od pięciu karatów w górę. Oczywiście to nie jest inwestowanie dla wszystkich, to jest tylko dla tych, którzy naprawdę mają głębokie kieszenie i do tego pełne, bo głębokie kieszenie można mieć, ale puste, więc trzeba mieć pełne, głębokie kieszenie. Wtedy można sobie zainwestować w, takie, w taką biżuterię wysoką z takimi diamentami, no i potem za jakiś czas to odsprzedawać. Ci, którzy zrobili to rok temu czy półtora roku temu, no to dzisiaj, to dzisiaj rozbili bank i mogą pić szampana. Niestety no, szampan nie jest dla wszystkich. Ci, którzy kupili złoto w trakcie tych, tej ostatniej bańki, która napęczniała nie tak dawno, którzy stali w tych wielkich kolejkach w Azji i nie tylko, no to, no to oni wiedzą dokładnie, ile stracili na tym złocie i, no i oni nie mają powodu do tego, żeby, żeby szampana pić z tymi, którzy kupili diamenty inwestycyjne jakiś czas temu. No ale cóż, no to tak właśnie, tak właśnie wygląda. W tym obszarze rynku, o którym się nie mówiło, o którym się mówiło, że słaby, że nie ma sensu, że nie ma po co, okazuje się, że zyski są największe, a tam, gdzie, a tam, gdzie było naganianie, to ludzie potracili pieniądze, no i, i na tym się to wszystko skończyło. Okej, słuchajcie, to, to tyle, co chciałem powiedzieć. O tym, co dzieje się ze srebrem, to pewnie będę mówił w niedalekiej przyszłości. No bo ta zmiana, zmiana marż na Shanghai Exchange, ciekawe, co to może oznaczać, trzeba by to dokładnie zbadać.
Zobaczymy. Zobaczymy. Jest jeszcze kilka innych ciekawych rzeczy o srebrze, które się ostatnio mówi w kontekście game changerów, a to są kompletnie informacje bez znaczenia. O tym też będę Wam chciał kiedyś powiedzieć. Być może połączę to razem z tymi dzisiejszymi rewelacjami dotyczącymi giełdy w Szanghaju. Napiszcie, co macie do napisania na czacie.